Czy to będzie dobry książkowy dzień? No, powiem Wam, że będzie fantastyczny. Jestem zachwycona tym, jak rozrasta się ta seria. To jest seria Genialni Odkrywcy z wydawnictwa Frajda. Pod patronatem Aktywnego Czytania są już wszystkie części. Jest i Kopernik, i Carter, Kolumb, który był pierwszy i wzbudził bardzo dużo emocji, bo zastanawiali się wszyscy, czy tak naprawdę w tych książkach będzie pokazane, skoro ta seria się nazywa Genialni Odkrywcy, czy będzie pokazana taka laurka, czy będą pokazane prawdziwe zmagania, wzloty i upadki. No my już przy czwartej części wiemy, że są cudownie opisane losy tych wszystkich wypraw i przede wszystkim ludzi, którzy tak zmagają się ze sobą, z przeciwnościami losu, bardzo często z finansami, z oczekiwaniami wobec nich, więc jest tutaj tak genialna przygoda, że nie będziecie mogli się oderwać. Z jednej strony jest to książka, która opowiada o prawdziwym człowieku, więc historia, edukacja jak najbardziej, ale z drugiej strony to jest właśnie fabuła na najlepszy film akcji. Zaglądamy. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz podcast nie tylko dla mam. Wskoczcie tam koniecznie, posłuchajcie, zresztą Aktywne Czytanie to też jest podcast, a my już wskakujemy do wyprawy. Powiem Wam, co mi się w tej serii bardzo, bardzo podoba. Najważniejsze jest to, że to jest pisane w pierwszej osobie przez człowieka, który to przeżył. Jest to norweski polarnik i odkrywca, który jako pierwszy człowiek dotarł do bieguna południowego. Było to w 1911 roku. Dokładnie 14 grudnia dotarł do bazy, więc to wszystko jest takie bardzo zimowe. Natomiast zaczynamy od, i tak to jest we wszystkich częściach, od tego, jak był dzieckiem, od jego marzeń, jego aspiracji, jego co ci wolno, a co nie wolno, bo to wszystko tutaj jest. Już wiemy, że on się urodził w Norwegii i na początku właśnie on opisuje, jak wyglądała jego miejscowość i jak wyglądały jego warunki życia. Były bardzo surowe, bo to jest zimowa kraina. Natomiast właśnie od samego początku Amundsen jakoś tak kochał to. Więc my już mamy taką zajaweczkę tego, że no biegun południowy, że ta zimowa kraina, że to wszystko jest w jego sercu. Natomiast gdy tylko wspominał w ogóle w domu o tym, że chciałby podróżować, że go właśnie ciągnie do dalekich krain, to była mama, która bardzo go hamowała i podcinała te skrzydła i nie miała zamiaru nigdy się zgodzić na to, żeby jej syn wyruszył w takie niebezpieczne podróże. Z kolei tato, który no mamie się nie sprzeciwiał, ale był tą postacią, która tak bez jakichś wielkich słów, ale widać było, że jest za tym Żeby ten syn jednak spełniał marzenia, że go rozumie. No i za namową mamy Amundsen wybrał się na studia, gdzie miał być lekarzem. W ogóle ja mówię do niego po nazwisku, a on się nazywa Roald. Więc ten Roald, już młody człowiek, poszedł na te studia i no, nie za bardzo planował, że zostanie lekarzem i jednak ta przyszłość ciągle gdzieś tam go wzywała do tego, żeby podróżował i nigdy nie porzucił tego marzenia. Ale no to też nie jest tak, że o, mamy marzenie, pyk, już realizujemy, idziemy za tym. Jak było w przypadku wielu odkrywców, to się wiązało z ogromnymi wyrzeczeniami, z ogromną determinacją i z uporem, i z najróżniejszymi decyzjami, które często dotykały również innych ludzi. Dlatego mówiłam, że to nie jest taka laurka dla odkrywcy, tylko to jest pokazanie człowieka z krwi i kości. I jak już po tych wszystkich perypetiach wyruszył na tę najważniejszą wyprawę swojego życia, to też świetnym wątkiem jest to, że miał rywala, który deptał mu po piętach i to też jest taka postać, która zapisała się w księgach historycznych i to był Robert Scott. Podoba mi się też, jak autor tutaj tak opowiedział o tej rywalizacji, bo widać, że dla Amundsena była to taka rywalizacja, ale powiedziałabym dżentelmeńska. W tym sensie, że on szanował tego swojego rywala, nie życzył mu źle, chociaż my już wiemy, że Robert Scott skończył tragicznie i nie udało mu się wrócić z bieguna do bazy. Natomiast no, nie można mu odmówić, że nie był również podróżnikiem i że nie podążał za swoim marzeniem. To, co uratowało naszego bohatera, to to, że Amundsen był lepiej przygotowany do tych warunków, które były masakrycznie trudne. On tutaj jest cudownie, zresztą to jest narysowane, wykorzystał właśnie zaprzęg psów i podejmował takie decyzje, które momentami były dramatyczne i nic tutaj temu człowiekowi nie przyszło z łatwością, natomiast ostatecznie, no właśnie, zapisał się na kartach historii jako ten, który pierwszy przybył na biegun południowy, więc szacuneczek dla tej postaci. I ja tak ogólnie Wam oczywiście o tym opowiedziałam, ale zagłębienie się w tę przygodę, bo jeżeli to jest opisywane w pierwszej osobie, to to jest totalnie przygoda taka wyjęta prosto z filmu akcji i rewelacyjnie się to czyta. Jednocześnie nawet nie czujemy, że się edukujemy. Więc bardzo, bardzo, bardzo polecam serię, która mam nadzieję, że będzie się rozrastać, bo już nawet nie mogę się doczekać, kto będzie kolejnym genialnym odkrywcą. To co? Czytamy?